Cześć! Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o bardzo ciekawej grupie leśnych akrobatów, mianowicie o sprężykach. Są one w stanie wykonać dość duży skok. Zaraz powiecie, hola hola, ale przecież uczyliśmy się w podstawówce, że to pchła jest najbardziej skocznym owadem. Jednak pchła wykorzystuje do skoku swoje tylne odnóża. Z kolei sprężyk wykorzystuje specjalną konstrukcję pancerza. Dzięki możliwości wypięcia elementów pancerza jest on w stanie wykonać skok na dużą odległość w momencie, w którym znajduje się na plecach. Co ciekawe, chciałbym powiedzieć, że sprężyki są bardzo zróżnicowane i większość z nich potrafi skakać, ale zależy od gatunku, który jak chętnie skacze. Dzisiaj Wam pokażę bardzo ładnego czerwonego sprężyka, który właśnie taki skok wykonuje dość chętnie i często.